Zelensky's speech received at least a dozen standing ovations. There was also one for this man, a 98-year-old Ukrainian Canadian who fought for Ukrainian independence against the Russians during the Second World War.
Witajcie. Tak oto w kanadyjskim parlamencie wszyscy tam zebrani i dwóch najważniejszych, Załenski i Trudeau, oklaskiwali na stojąco 98-letniego Jarosława Gunkę. Jak czytamy na portalu prawda.pl, ukraiński Kanadyjczyk, który walczył o niepodległość Ukrainy przeciwko Rosjanom podczas II wojny światowej. Tu jest chyba błąd, powinno być Sowietom, jeżeli chodzi o II wojnę światową. Ukraiński Kanadyjczyk, który walczył o niepodległość Ukrainy przeciwko Rosjanom podczas II wojny światowej. W ten sposób ukraińscy nacjonaliści, którzy walczyli w dywizji SS Galicja, są dziś reprezentowani na Zachodzie. Jeden z nich został oklaskiwany w kanadyjskim parlamencie, w tym przez Załęckiego i Trudeau. To 98-letni Jarosław Gunka. Podczas II wojny światowej służył w pierwszej dywizji ukraińskiej, 14. Ochotniczej Dywizji Piechoty SS Galicja, a następnie wyemigrował do Kanady, czyli po prostu uciekł. Czym była ta dywizja? 14. Dywizja Grenadierów SS, pierwsza ukraińska, ze znanym znakiem, symbolem żółtego lwa z trzema koronami. 14. Dywizja Grenadierów Waffen SS, pierwsza ukraińska, potocznie określana w Polsce jako 14. Dywizja Waffen SS Galizien, nazywana również SS Hałyszczyna. Jednostka wojskowa stworzona wiosną 1943 roku przez III Rzeszę z ukraińskich ochotników z Galicji. I to, co nas bardziej interesuje, to zbrodnie wojenne, prowadzone śledztwa. 24 lipca 1944 roku w okolicach Iwonicza SS Galizien przeprowadziła mord 72 osób, w tym członków Armii Krajowej i batalionów chłopskich. W Polsce obecnie toczy się śledztwo pionu Śledczego Instytutu Pamięci Narodowej w sprawie zbrodni wojennej popełnionej w Hucie Pieniackiej przez funkcjonariuszy SS Galizien i nacjonalistów ukraińskich, gdzie 28 lutego 1944 roku zamordowano 868 Polaków. 16 kwietnia 1944 roku policjanci 4. Pułku Policji zamordowali Polaków w Chodaczkowie Wielkim, gdzie zginęło według różnych źródeł od 250 do 854 mieszkańców wsi, czyli cywilów. Główna Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu prowadzi również śledztwo w sprawie okoliczności pacyfikacji wsi Prechorile i Smoligów.
Dnia 2 lutego 1944 roku jednostka ukraińska brała udział w pacyfikacji wsi Borów oraz okolicznych wsi. Oddziały żandarmerii i SS w sile około 3000 żołnierzy wkroczyły w nocy do wsi, całkowicie niszcząc całość 280 gospodarstw przy użyciu broni pancernej. Na temat samego Gunka możemy przeczytać krótką wzmiankę na ukraińskiej Wikipedii. Jarosław Gunka, urodzony około 1925 roku, jest weteranem 14. Dywizji Grenadierów Waffen-SS, pierwsza galicyjskiej formacji wojskowej nazistowskich Niemiec. Gong urodził się w Urmanie, wówczas w Polsce, a w 1943 roku zgłosił się na ochotnika do SS Galizien. Po zakończeniu II wojny światowej wyemigrował do Kanady. W 2023 roku, czyli obecnie, Gunka trafił na pierwsze strony gazet na całym świecie po tym, jak otrzymał owację na stojąco od kanadyjskiej Izby Gmin i został doceniony przez premiera Kanady Justina Trudeau i prezydenta Ukrainy Władimira Zełenskiego. Został doceniony, ciekawe za co. Później okazało się, że Hunka był powiązany z nazistami, a urzędnicy rządu kanadyjskiego przeprosili społeczność żydowską na całym świecie. Gunk jest na emeryturze i mieszka w North Bay w Ontario. Znany z, i to jest chyba najlepsze, jak jakiś celebryta. Otrzymanie owacji na stojąco od kanadyjskiej Izby Gmin w 2023 roku. Znany z, no, celebryta, chociaż na starość. Jakby dobrze oczywiście poszukać, to by znalazłby się jakieś inne wojenne dokonania. I na pewno nikt nie potrafił sprawdzić, oczywiście nikt nie potrafił sprawdzić, kim był ten człowiek, że musieli go później przepraszać, że jest oczywiście nazistą, był i pewnie jest dalej. A tak na serio to przecież Ukraińcy mało wytrysku nie dostaną, jak coś jest na temat ich wiecznie czczonej SS Galizien. A cała ta izba jest jak stado małp, oczywiście bez obrazy dla małp. Kiedy każą klaszczą, kiedy każą. Krótko mówiąc, uczcili owacją na stojąco starego esesmańskiego zbrodniarza z ukraińskiej organizacji nazistowskiej. Dzięki za uwagę i do następnego.